Hej, chcesz wiedzieć, jak z takiej deski dębowej zrobić deskę z takim uchwytem? Zapraszam do oglądania. Co trzeba zrobić jako pierwsze? To wybrać, który odcinek materiału potrzebujemy, uciąć go na wymiar, jaki potrzebujemy. W tym wypadku uciąłem na 50 cm, wstępnie wyżynarką. Będziemy musieli zrobić jako kolejny krok, po tym jak już mamy wyciętą tą deskę, to zbazować jedną z płaszczyzn, aby mieć właśnie punkt bazowy, późniejsze odniesienie do wszystkich cięć i tak dalej, i do strugania grubościowego. Dlatego teraz przechodzę na wyrówniarkę, strugam ten materiał i widzimy się za chwilę. Dobra, jeżeli mamy już wystrugane obie płaszczyzny, jedną na wyrówniarce, drugą na grubiarce, to możemy teraz dociąć ją na szerokość i na długość, aby były równe i prostopadłe do siebie, ale zostawiamy jedną z wąskich płaszczyzn po to, że z niej będziemy kierować się do wycięcia naszej rękojeści, uchwytu.
Po wycięciu kształtu na razie deseczka prezentuje się tak. Teraz trzeba ją trochę poprawić, ten kształt, żeby tu wyglądało to lepiej. Trzeba zafrezować i wyszlifować. Więc biorę się do roboty, a wy oglądajcie. A po zafrezowaniu wygląda to tak. Tutaj oczywiście to jest normalne, że jest ładnie. Tu niestety się trochę poprzypalało i dalej trzeba wziąć pilnik, papier ścierny i ręcznie doszlifować. No, jak widzimy, trzeba zrobić delikatny porządek, więc widzimy się za chwilę. Dobra, porządek już jest uporządkowane. To, co teraz przygotowałem, to są pilniki. Pilnik trójkątny, pilnik prostokątny, pilnik półokrągły, no i pilnik okrągły. Co będzie trzeba teraz zrobić? Wziąć odpowiednie pilniki, na przykład ten, i wyszlifować wszystkie te krawędzie, na których są jakieś przypalenia i tak dalej. Dobra, gdy mamy już wszystkie ostre krawędzie załamane przy pomocy pilnika, tak jak pokazywałem wcześniej, to musimy teraz zrobić ostatecznie detale, zobaczyć, czy nigdzie nie ma rys, wyszlifować wszystko jeszcze raz i będziemy mogli zająć się olejowaniem. Dobra, więc zajmujemy się szlifowaniem. Oczywiście maseczka. Co do olejowania, bardzo ważne jest to, aby nasz olej miał atesty na kontakt z żywnością, na przykład oleje mineralne bądź olej lniany. Są też możliwe woski pszczele. Ja dzisiaj używam oleju lnianego, bo akurat taki mam pod ręką. Olej mineralny mi się skończył i jeszcze nie przyjechał, więc skorzystam z oleju lnianego. On daje trochę bardziej żółtszy, ale tak delikatnie żywszy kolor. Za to olej mineralny daje bardziej taki kompletnie bezbarwny, daje głębię kolorystyczną, ale nie zmienia koloru. Ważna rzecz, kolejna, aby nie było żadnego pyłu na materiale, na blacie roboczym i w okolicach. Dlatego wcześniej zawsze trzeba to sobie odpylić, odczekać, jeszcze raz odpylić i przetrzeć szmatką materiał suchą. Jak możemy to olejować? W zasadzie to normalnie. Ja tam mam jakiś kawałek jakiejś koszulki, którą zawsze olejuję takie rzeczy, bo to nie ma co żadnych wymysłów robić. Mam akurat sobie nalałem do garnka olej lniany, fajnie sobie podgrzać, żeby lepiej wnikał w słoje. Potem biorę, rozprowadzamy go sobie powoli. Pierwsza warstwa musi być nałożona grubo. Odczekać trzeba zależnie od oleju, ale zazwyczaj gdzieś 15 minut i też zależy od warunków, jakie są w pomieszczeniu, gdzie olejujemy. I po tym czasie dopiero tą warstwę zbieramy. Trzeba wszystko dokładnie, wszystkie wnęki, jakie tu są przy tych kształtach, trzeba dokładnie zaolejować. O. Co, teraz trzeba to zostawić na jakieś 10 minut. Po tym czasie przyjść, zetrzeć to, odstawić na chwilę i zaolejować ponownie. No, więc to by było na tyle. Wiecie, jak zrobić taką deskę. Do następnego.